Była prawidłowo, pięknie i ślicznie.
Przesuńcie się jeszcze.
Próba pożarowa na 5.
Ale ma być
No i teraz pierwsza pomoc. Od strony boku, chyba że warunki terenowe uniemożliwiają nam podejście od strony nóg. Jeżeli nie ma takich ograniczeń, podchodzimy od frontu, żeby ta osoba mnie ewentualnie... Klękamy na drugie kolano uniesione do góry i zadajemy trzy proste pytania. Jak masz na imię, co się stało, gdzie ciebie boli? Nie usłyszałem oddechu, nie wyczułem na swoim policzku, tak? Nie informację, że mam osobę nieprzytomną, brak funkcji życiowej, czyli ta osoba nie oddycha, tak? Czas mnie goni, muszę jak najszybciej. Idziemy do szeregu.